Cześć, ja jestem LmkMCraft, a to jest kolejne E-Gramy z Call of Duty Modern Warfare 2. Tak. Zapomniałem, jaka to jest misja. Wstawię gdzieś tam w opisie, na pewno będzie do filmiku. Gdzie znajdujemy się na polu bitwy w końcu. Mamy po drugiej stronie przeciwników, których trochę poeliminujemy. No weź, wyjdź synek, bo tylko przeszkadzasz. Nie no pewnie, no weź tyle kurzu tu rzuć, tak, tak, na pewno wszystko zrobię. O Boże, ale oni są głupi. No, no, no. Coś tutaj lamimy. Dobra. Tam są koledzy. Uuu, ale odleciał. No. To będzie target. No, dostał. What with you? Dostał. No. Ty, bez jaj, no dostał. No dobra, może to tak musiało być. Twórcy nie sądzili, że będę aż taki zajebisty, nie? W ogóle. Co się dzieje? Pozwoliłem wam? Dobra, objective complete. Leci na górę. Rusz się, ziom, ziom. Aha, tutaj wcześniej nagrywałem wolną faila. Bo przybiegłem tutaj, samochód mnie potrącił, nie, zginąłem. <laughs> Ty, bez jaj, nie. Dobra, game saved. Więc jakbym szybko zginął, to bym odrodził się tutaj, że tak powiem. No i nie chciałbym się robić cięcia, więc byście zobaczyli najwyżej kawałek tak samo. Jednak jeżeli padnę gdzieś daleko za save'em, to po prostu wrócę do tego momentu. Tak. Pierwszy odcinek był strasznie krótki. Wcześniej był dłuższy, ale było ładowanie.
A teraz muszę te wszystkie wstępy, nie? Skumajcie to. Wszystkie ładowania do każdej misji nie mogę puścić, bo wyskakują durne prawa autorskie, bo ktoś już wcześniej takie coś wrzucił i ja już nie mogę, nie? No i to jest jakiś żal. I wyskakują prawa autorskie, no i muszę nagrywać od nowa. A nagrałem już wtedy 5 odcinków. Także pozdro 600. No ale dobra. Dla was się poświęcę, pamiętajcie, poświęcam się już w tym momencie. Powinniście klikać łapkę w górę. Oczywiście to wy decydujecie o tym, no ale ja bym prosił, jeżeli wam się seria podoba. No ale dobra, już nie będę zanudzał o tym łapkowaniu. Widzów mi trochę rośnie. Aha, jeżeli ktoś jest jakimś uzdolnionym grafikiem i ma czas, chce mu się zrobić, to będę potrzebował nowego layoutu. Tak, wiem, zmieniałem, zmieniałem. On jest dobry, ale potrzeba do niego dodać jakichś elementów z innych gier i jakieś tam ciekawe teksturki, czy C4D. Tak to się pisze, ale nie wiem, czy tak się mówi, ale dobra. Coś ciekawego, że wiecie, bo teraz nagrywam też z innych gierek i nie tylko Minecraft, więc będę potrzebował trochę zmienionego layouta. Dobra. Tyle tytułem layouta kanału, a tutaj trzeba poubijać trochę przeciwników. Wow, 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 a to było. Tam łażą. No tam w oknie jesteś? A to gnój. Interakcja tutaj z otoczeniem niestety nie jest aż tak duża. Że nie jest zbyt zadowalająca. Dobra. Mogłaby być lepsza, przyznam szczerze. No dobra, weź ten samochód. Nie widać. Chodź. No jakieś tam dziury się robią. Ale to nie jest to, co oczekiwałbym. Już większą interakcję widziałem w Battlefieldzie Bad Company 2, z którego też mogę nagrać gameplaya. Ale to oczywiście zależy od was, czy będziecie chcieli, także wiecie, komentarze was czekają. Uuu, w jajca chyba dostał. Musiało to boleć. Cicho, bo on się tu gdzieś schował gnój. A nawet dwóch się gnoi schowało.
Nie, nie żyje. Tutaj mamy fal. Fal shotgun. Ja tam za bardzo z tymi broniami to nie tak nie do końca ogarniam te nazwy. Ja je bardziej rozpoznaję po tym, jak strzelają. Jeżeli dobrze się z niej strzela, no to jest spoko. I właśnie mam takie kilka broni, które lubię. Między innymi jest to ta teraz, co mam w ręku. No, ty nie żyjesz już. Dobra, wbijamy się do środka. A to nie do rajdy. Mówię o przeciwnikach, nic mi nie zrobią. Są za cienkie bolki. No, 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 gdzie ty strzelasz? A tam się jeszcze schowałeś. Myślisz, że przeżyjesz? Kolego, proszę cię. Ze mną te numery. Cio, wrzucę flesza. Ziom, ja to już mam przyzwyczajenia z CS-a. Tylko... Wow. Tylko ej, wrzucam flesza i wbijamy, nie? Od ścianki pek i leci ekipa. Także jeżeli ktoś by chciał pograć ze mną w CS-a, to bardzo chętnie. Tylko musicie podać jakiś serwer, IP, no i najważniejsze napisać do mnie. Bo chyba nie zgadnę, że akurat ty i ty chciałeś grać. Super. Jest tutaj jeszcze. Ej, ej, ej. Co to było? Ale bym się wkurzył, jakby się teraz nie nagrywało, nie? Ale to jest zmora wszystkich let's playerów. Dobra. Deadly. Where I must go. Show must go on. Nie wiem, z czego to jest. Ale dobra. Chodźcie, ekipa, brygada, mocnego, ekipa mocnego pierdolnięcia.
Overlord, send traffic.
Mam.
Solid copy, Hunter 2-1 actual. Proceed with caution to the rally point.
Ja zwykle nie czytam, co oni tam gadają. Mam w dupie i tak biegnę prosto przed siebie i robię jatkę w ten sposób. No może niekoniecznie aż tak słabo. Wcześniej nagrywałem, to wszyscy padli. Moment, rzucę wam tą flesza. Wbijamy, ekipa. Ziomy. Dobra, clear. Dzięki, ziom. No i kończymy misję, więc nie chcę znowu tego ładowania pokazywać, więc tutaj się z wami pożegnam i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Na razie.